Siema, mówi trener Paweł. Jak widzicie, jestem na pustyni w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jest ze mną Aisha i y, Fatima. I co ja tutaj y, w ogóle robię? No jak wiadomo, w Emiratach Arabskich chcą mieć wszystko największe. Y, jest Burj Khalifa, więc wynaleźli na Instagramie także mnie i zaprosili y, największego chłopa po prostu y, do siebie, do Emiratów. Jak wiadomo, oprócz tego przyjeżdżają tu także inne wielkie chłopy i zarabiają tutaj y, pieniądze. I powiem wam, w jaki sposób y, oni te pieniądze y, zarabiają. Pewnie nieraz słyszeliście o wywoływaniu y, sztucznych deszczy i nie jest to prawda, że y, latają jakieś tam samoloty, coś tam rozpryskują i później pada deszcz. Y, Po prostu y, szejk wynajduje na Instagramie y, największych chłopów w okresie masowym y, na retencji, kiedy są na sterydach i y, zaprasza ich y, do siebie tutaj. No i kiedy oni tutaj przyjeżdżają, są kierowani y, na pustyni, y, spędzają rotacyjnie po tydzień na pustyni, y, później wracają na siłownię, ćwiczą i po prostu mają tak dużo wody, że y, ta woda z nich paruje i w Dubaju y, padają dzięki temu y, deszcze. Dlatego taki wielki chłop jest y, bardzo pożądany i może zarobić w taki sposób y, bardzo dużo y, pieniędzy. Szejki naprawdę y, dobrze za to płacą. O, tutaj jak widać właśnie jest Aisha i Fatima. Pewnie zastanawiacie się, skąd one się tutaj y, wzięły. No, jak wiadomo, y, tutaj bogactwo jest wszędzie, więc po prostu na kobietach już to nie robi żadnego wrażenia, że ktoś przyjeździe Lamborghini i prawdziwym reliktem jest po prostu dla nich wielki chłop. I one po prostu zostawiły swego szejka, jak zobaczyły tak wielkiego chłopa jak ja, i spędzają teraz ze mną tutaj wakacje. W ogóle na początku jak usłyszałem, że szejki, to myślałem, że chodzi o szejki białkowe, a okazało się, że to jakiś zwykły właściciel C P N-u. I w ogóle skąd on ma tyle pieniędzy, skoro paliwo kosztuje tutaj dwa osiemdziesiąt, u nas kosztuje ponad dwa razy tyle, a właściciele stacji C P N-ów się w ogóle niczym nie wyróżniają. To pomyślcie, co się z tymi pieniędzmi dzieje i jak jesteśmy w Polsce okradani. Niestety stała się słaba rzecz, została ze mną tylko Fatima. Przyjechała tutaj policja religijna, zabrała niestety Aiszę, bo przytuliła się do mnie, a tutaj wiadomo nie można, no to dostała dwadzieścia batów i y, chłosty, no i niestety y, pojechała w nieznane. Zaraz będziemy jej szukać, ale jeszcze muszę dokończyć y, nasz odcinek. Mówią, że Amba Fatima była i nie ma, a tym razem jakoś zniknęła Aisha. No i teraz wam powiem, jak to jest z tą wieprzowiną tutaj w krajach y, arabskich. Y, została ona po prostu zakazana y, nie przez to, że jest taka religia, tylko y, naturalnie przestano hodować świnie, bo bardziej opłacało się sprzedawać paszę dla świń, dla wielkich chłopów, którzy tu przyjeżdżają, niż karmić te świnie. Po prostu zarobek na tym był dużo większy i świń nie opłacało się tutaj wcale hodować. O, w oddali widać Wielbłądy. Bardzo podobają mi się te zwierzęta. Fajna sylwetka, chude nogi, duża napakowana góra, wielki garb, wielkie plecy. No niestety, kiedy ja chciałem pojeździć na wielbłądzie, to po prostu wszystkie trzy wielbłądy, które chciałem wypożyczyć, się przewróciły, nie dały rady udźwignąć tak wielkiego chłopa i właśnie z tego powodu też wszyscy tutaj chodzą chudzi, żeby po prostu te wielbłądy dały radę ich udźwignąć tych Arabów na pustyni. Przed chwilą przyszedł Abdul, mówi, że ma tutaj silnego wielbłąda. No i co prawda ten wielbłąd dał radę ze mną wstać, ale niestety od takiej masy wyprostowało mu garba i y, tylko awantura wynikła z Abdulem, nie ma sensu. No jak widzicie, na szczęście Aisha y, się znalazła, y, dostała tylko baty, y, obyło się bez żadnej y, kary więzienia, także y, dobra nasza. A jeszcze chciałem wam powiedzieć o jednej rzeczy. Dużo ludzi y, pytało mnie, czy załatwię im tutaj sterydy, bo jak wiadomo, w niektórych krajach arabskich są one legalne. No w Emiratach niestety nie są legalne. Wynika to po prostu z tego, że tych wielkich chłopów było tutaj zbyt dużo, no i interesowało się nimi zbyt wiele kobiet. Szejkowie się tym przejęli, zdenerwowali się, że kobiety wolą mięśnie od pieniędzy i po prostu sterydów zakazali w legalnej sprzedaży. I teraz ci, te wielkie chłopy jako zbiorniki retencyjne przyjeżdżają tutaj rotacyjnie, dziewięćdziesiąt dni postoi na pustyni i później wraca do swego kraju dalej robić cykl i, i rosnąć. I to zapobiega temu, żeby po prostu zabrali ze sobą tutaj kobiety. Woda jest tutaj droższa niż paliwo, co jest bardzo dobre dla wielkich chłopów, te tanie paliwo. Wszyscy jeżdżą tutaj V ósemkami, pięciolitrowymi jakimiś jeepami. Na autostradach są ograniczenia po sto sześćdziesiąt na godzinę. Można elegancko sobie pruć. Nikt nie zwraca uwagi na żadne tam eko-wegańskie przepisy i chorą ideologię. Kraj przyjazny naprawdę dla wielkich chłopów. Proszę. Cały basen pusty, przygotowany specjalnie dla wielkiego chłopa, zresztą i tak jakby były szczury, by pouciekały na widok. Tutaj siedzi Aisha z wielkim chłopem, a Fatima już gotuje dla mnie elegancki obiadek, żebym był cały czas taki ogromny jak jestem. Tak właśnie żyją wielkie chłopy w Emiratach Arabskich. Proszę, robią wrażenie wielkie budynki, tak samo jak robią tutaj wrażenie wielkie chłopy na niewiastach. No i te niewiasty właśnie często, jak się tutaj przechadzałem Marino, yy, zapraszały mnie yy, na swoje jachty. Zawsze jak byłem na plaży, to yy, robiły sobie ze mną zdjęcia. Naprawdę wielki chłop ma tutaj jak pączek w maśle. Yy, to samo przy Burj Khalifie, które jak wiadomo yy, symbolizuje największą strzykawkę na świecie. Yy, tutaj to w ogóle raczej nie polecam wam chodzić, bo Niewiasty nie dadzą wam spokoju. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Pozdrawiam was, trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i kulturoznawstwa. Pozdro.